W ziemi gwera rdza zeżera, oręż dziadzia oficera, szabla smętnie w pochwie drzemie, wspominając dawne plemię. Handgranaty dar od taty, zawinięte pięknie w szmaty, marzą, leżąc na podeście, żeby się rozerwać wreszcie. Masz gotowość i masz wolę, żeby jutro ruszyć w pole i przywalić siłą gromu, tylko w mordę nie ma komu. Trwoga, ludzie, wielka trwoga, trzeba nam wyznaczyć wroga, bo inaczej, panie, pany, same się powyżynamy. Trwoga, ludzie, wielka trwoga, trzeba nam wyznaczyć wroga, bo inaczej, panie, pany, same się powyżynamy. Hej! Ociepliła się historia, wszędzie miłość i euforia. Nikt nikogo nie opluje, tylko cięgiem negocjuje. Jakieś kurde konsensusy, interesy robią Rusy. Drepcze Szwab przyjaźni mostem, już mu przeszło Drang nach Osten. Czasem jakiś Osetyńczyk wyjmie z szopy karabińczyk, a świat robi się na bóstwo, wszędzie ruja i poróbstwo. Trwoga, ludzie, wielka trwoga, trzeba nam wyznaczyć wroga, bo inaczej, panie, pany, same się powyżynamy. Trwoga, ludzie, wielka trwoga, trzeba nam wyznaczyć wroga, bo inaczej, panie, pany, same się powyżynamy. Hej! Więc przed laskę marszałkowską naród składa z wielką troską apel, niech się w Sejmie ziści podkomisja nienawiści. Lecz nim dali to pod głosy, już targali się za włosy, więc chwilowo rada w radę ustalili my z sąsiadem, że od środy on mi wrogiem, do soboty ja mu mogę, a w niedzielę jak w niedzielę spotykamy się w kościele.
Trwoga, ludzie, wielka trwoga, trzeba nam wyznaczyć wroga, bo inaczej, panie, pany, same się powyżynamy. Trwoga, ludzie, wielka trwoga, trzeba nam wyznaczyć wroga, bo inaczej, panie, pany, same się powyżynamy. Trwoga, ludzie, wielka trwoga, trzeba nam wyznaczyć wroga, bo inaczej, panie, pany, same się powyżynamy. Trwoga, ludzie, wielka trwoga, trzeba nam wyznaczyć wroga, bo inaczej, panie, pany, same się powyżynamy.
Takie zachowanie bardzo łatwo przenosi się na sesję gminy Kodeń.
Ale proszę o odpowiedź poszczególne rady. Mam nadzieję, że mam takie prawo.
Pani Przewodnicząca, o głos proszę.
Na razie jeszcze pan nie skończył.
To wszystko, dziękuję. To wszystko, dziękuję.
Tak?
Ja najmocniej przepraszam. Nie wiem, co to są za obyczaje nastały, żeby radni się tłumaczyli przed mieszkańcem i tutaj jeszcze w tej chwili. Nie rozumiem tego. Nikt się tu przed panem, proszę pana, nie będzie tłumaczył, bo co, jaką osobistością pan jesteś? Kim pan jesteś? Po to tylko, żeby przyjść i ferment robić? Widzę, że dla pana ludzie, którzy mają inne zdanie jak pan, to się nie liczą, tak? Jeszcze będzie pan pisał skargi. Proszę bardzo, od tego macie. Bardzo proszę państwa, żebyście nie odpowiadali.
7 kwietnia możemy skończyć z tą mową nienawiści i pogardą. Pójdźmy na wybory.